Zacząłem zbierać kamienie jako mały dzieciak. Na początku babcia mówiła do mnie: wnusiu, zobaczysz, kamienie przyniosą nieszczęście. No w tej chwili pyta, gdzie są, gdzie będą się odbywały następne wyprawy. Znajdujemy się w stusześćdziesięcioletnim zabytkowym modrzewiowym dworku, który niegdyś był knajpą czy wyszynkiem przy trakcie do Tomaszowa Mazowieckiego. W tej chwili jest jedyną drewnianą zabudową w centrum Łodzi. Na pewno jest on swoistą ciekawostką, ponieważ dookoła otoczony jest przez morze cementu i, i, i cegieł, czyli kamienic, które są również zabytkowymi obiektami. No niemniej jednak powstały po tym, jak ten budynek został tu wybudowany. Krąży legenda, że niegdyś w tym budynku, właśnie w czasach, kiedy on tutaj był karczmą czy knajpą, odwiedzał ją Piłsudski podczas swojego pobytu w Łodzi. Ale to są niepotwierdzone historie, zresztą jestem zdania, że tak jak każdy zabytek, również i ten powinien mieć swoją legendę. Mamy księgę meldunkową, która jest prowadzona od końca dziewiętnastego wieku i zgodnie ze jak gdyby tabelami wpisów mamy możliwość zweryfikowania obecności w tym budynku Rosjan, Niemców, Żydów i Polaków, którzy, no, tak jak przystało na Łódź, razem wspólnie tutaj przebywali i, i prawdopodobnie w całkiem dobrej komitywnie mieszkali na, na górnych kondygnacjach przez wiele, wiele lat. Nasze jak gdyby tutaj idee niestety zostały skonfrontowane z rzeczywistością i okazało się, że własnym sumptem jesteśmy w stanie tutaj naprawić dach rynny, żeby ten budynek no jakkolwiek cały czas był w stanie tutaj się integrować z okolicą. Natomiast na chwilę obecną służy on nam jako magazyn skamieniałości, de facto największego zbioru e, polskich skamieniałości w naszym kraju. Jeżeli chodzi o zbiór, który został tu zgromadzony przeze mnie przez ostatnie dwadzieścia pięć lat, no, są to głównie skamieniałości bezkręgowców, chociaż szczątki kostne również się znajdują w kolekcjach poszczególnych. Jest to czterdzieści ponad tysięcy skamieniałości różnego typu zwierząt, bezkręgowców i kręgowców kopalnych, które występowały w poszczególnych okresach geologicznych fanerozoiku, czyli w przeciągu ostatnich pięciuset pięćdziesięciu milionów lat.
Z takich ciekawostek mamy ścieżki trylobitowe, które są no, pierwszym znanym przykładem migracji sezonowych zwierząt w ogóle w historii życia na Ziemi. Mamy również skrzypłocze, czyli tak zwane żywe skamieniałości. Do tego jest ogromny zbiór amonitów jurajskich i kredowych, w tym największe polskie amonity, które właściwie przebijają swoim gabarytem eksponaty prezentowane w czołowych instytucjach naukowo-badawczych w Polsce. Mam nadzieję, że w przyszłości uda się stworzyć w tym obiekcie muzeum georóżnorodności, jeżeli nie województwa łódzkiego, to ogólnie Polski, ponieważ wszystkie te zbiory, tak jak wspominałem, pochodzą z obszaru Polski. Do tego wszystkiego chciałbym również, oczywiście jeżeli tutaj się uda i pan konserwator, któremu bardzo dziękujemy, podtrzyma wolę i jak gdyby zgodę, no troszkę zmienić rozkład wnętrza budynku. Z uwagi na chęć przystosowania tego obiektu do celów muzealno, takich edukacyjnych, no bardzo ważne by było, żeby no troszkę plan się e, rozprzestrzenienia tutaj środka zmienił. Inną kwestią jest właśnie no naprawdę duża chęć działania z władzami samorządowymi, na które liczymy, z tego względu, że no, mamy już jakieś zaplecze i logistyczne, i merytoryczne, jest ten obiekt. No, każde wsparcie, bez względu na formę i zakres, byłoby bardzo istotne, z tego względu, że no, obiekt wymaga natychmiastowej e, jak gdyby interwencji i no, prosilibyśmy o jakieś takie no, przychylne potraktowanie naszych tutaj starań, e, które właśnie zmierzają do stworzenia tego typu obiektu georóżnorodności województwa i, i kraju. Myślę, że wspólnymi siłami jesteśmy w stanie stworzyć coś, co będzie wyjątkowe w skali kraju, a być może w skali Europy, bo mamy się czym pochwalić.